Wiele dziwnych hobbystów już w życiu poznałem, od fanatyków rozjeżdżania matki natury wielkimi wozami, po ludzi, którzy całe dnie mogą oglądać świat z perspektywy swojego drona. Ale ostatnio przypomniał mi się typ, którego przelotnie poznałem podczas swojej krótkiej, acz burzliwej pracy w pewnym korpo. Już wtedy miał on dziwne, roślinne zajawki, ale jak się okazało, jego pasja urosła do czegoś o wiele, wiele większego. Stał się bowiem rośliniarzem. Tak, serio, to odcinek o rośliniarzach i to jest prawdziwa rzecz, zjawisko i są tacy ludzie. Nie żartuję. Bo jak mawiał Gertrude Jekyll, miłość do ogrodu to nasionko, które raz zasadzone, nigdy nie umiera. Żeby powiedzieć, że rośliniarz zbiera rośliny i się nimi opiekuje, to jak powiedzieć, że wprawny ogrodnik sadzi se marchewki i potem je sobie je. To za duże uproszczenie i wręcz ujma dla tych ludzi. Rośliniarz bowiem jest to człowiek o znacznej wiedzy. Ma pogłębioną relację z roślinami i darzy je nie tylko szacunkiem, ale i naukową fascynacją. Ciężko powiedzieć, kiedy zaczyna się taka fascynacja, bo jak w przypadku wielu pasji może zacząć się, ale i umrzeć przy zakupie pierwszej roślinki. Czy dołączą do niej kolejne? Tego nie wiemy. Jakby powiedział Kubuś Fatalista, takie rzeczy zapisane są na górze. Rośliniarz posiada kilka cech, po których można go poznać. Pierwsza to tak zwana medytacja wśród roślin. W rzeczywistości jest to po prostu wpatrywanie się w rośliny bez większego celu i przebywanie wśród nich bez ruchu, w ciszy. Generalnie nie ma w tym niczego dziwnego. Rośliniarze jednak wynoszą to na wyższy poziom i ich czakry napełniają się nawozem oświecenia roślinnego. Druga sprawa to tak zwane nowe narodziny, czyli małe wielkie święto związane z ukazaniem się nowego liścia. Panuje wtedy wielka radość, bo oto rośliniarz ma namacalny dowód na to, że roślina ma się dobrze pod jego opieką i jego małe, zielone schronisko ma rację bytu. Oczywiście śmierć zagląda tu równie często jak dar życia, ale o tym za chwilę. Nowy liść, choć przynosi radość, nie daje całkowitej pewności, bo może się okazać, że liść zgnije, zwiędnie i ogólnie umrze, a wtedy przychodzi czarna rozpacz i gorzkie łzy. Bo bycie rośliniarzem to nieustająca ruletka, chodzenie po linie między życiem a śmiercią roślin. A przecież nawet Charon czasami może się pomylić.
Dlatego, by zapobiec nieszczęściu, rośliniarze idą krok dalej. Angażują do swej pasji naukę. I to wręcz laboratoryjną, bo jak inaczej nazwać oglądanie każdego z liści pod mikroskopem w poszukiwaniu trawiących go robali. Niektórzy nawet potrząsają roślinami, co ma symulować burzę i wiatr. Wedle niektórych rośliny po prostu to lubią. Skąd o tym wiedzą? Nie wiem, ale być może pewne jednostki osiągnęły już możliwość komunikacji z roślinami. Nie wykluczam tego, bo przecież wielu z nich codziennie do tych roślin mówi. Więc kto wie, czy jakaś kiedyś tam mu nie odpowiedziała. Póki co jednak patrzenie, jak ktoś gada do roślin, jest równocześnie urocze, jak i nieco przykre, bo człowiek ma wrażenie, że obserwuje bliskiego, który na jego oczach, powoli lecz nieubłaganie, osuwa się w odmęty nieszkodliwego obłędu.
To zrozumiałe, że czasami mam gorszy dzień, tracę nadzieję, ale wiem, że monstera to czuje i, i właśnie wtedy wypuszcza nowy liść. Mam już dość tego absurdalnego pytania, czy rośliny słyszą twój głos. Pytanie brzmi, czy twój głos jest miły, wrażliwy i kojący. Kiedyś żyłem w ciągłym stresie, bałem się, że przychodząc potrącę którąś z roślin, ale później przeczytałem badania, które mówią, że kontakt fizyczny roślinom służy i wierzcie mi, moje życie nabrało innego sensu. Nie, ja nie mam w sobie wiele lęku, ale te pierwsze kroki, gdy wracam do domu po, po wielogodzinnej nieobecności, te pierwsze spojrzenia, czy, czy filodendron nie zgubił żadnego liścia, no to dla każdego byłoby trudne. Noszę dwie pary nożyczek, jedne do propagacji epipremnum, drugie, żeby ucinać palce ludziom, którzy podlewają rośliny w kawiarniach.
Gdy zapytasz rośliniarza, gdzie jest granica, jaki jest limit posiadanych roślin, każdy odpowie to samo: nie ma takiego. Roślin nigdy za dużo, ich jest wiecznie za mało. Normalnie jakby przygarniał te żyjątka z ulicy. Tyle, że zamiast je wykopywać z ziemi i porywać niczym złodziej biosfery, kupuje je za hajs. I tu przechodzimy do kolejnego poziomu tej zielonej pasji. Nie wiem, czy wiecie, ale istnieje coś takiego jak kategoria roślin kolekcjonerskich, czyli po prostu rzadkich, nietypowych, unikatowych wręcz. O ile w przypadku na przykład rasowych kotów nie dziwi fakt dojenia paru koła za sierściucha, o tyle płacenie paru stów za kilka liści zdaje się być już konkretnym fikołkiem. Już pal go sześć, jeżeli chodzi o jakieś przeciętniaki typu Variegata, Rosita czy Eskimo. Niech to będzie choćby Red Heart czy Moonshine. Ale mamy okazy pokroju czterdziestocentymetrowej monstery zwanej Thai Constellation, która chodzi za prawie pięć stów, czy choćby Bogdan z Jawy rozmiar X L, który kosztuje przeszło siedemset złotych. Są i rośliny za kilka tysięcy, jak choćby bananowiec abisyński Maurelli czy Monstera Adansonii Variegata, która, gdy osiągnie kilka metrów, może kosztować nawet czternaście tysięcy. Rozumiecie, czternaście tysięcy za roślinę, która stoi i sobie rośnie. To trzeba usiąść na spokojnie i przetrawić w głowie.
Słyszałem kiedyś o gościu, który został skazany za to, że źle karmił swojego psa i naprawdę nie rozumiem tego nierównego traktowania. Nie było żadnego wyroku dla człowieka, który stosuje niewłaściwe nawozy.
Gdy ktoś się chwali, że jest znawcą roślin, szybko go sprawdzam. Mówię, aby na głos wypowiedział słowa Epipremnum aureum. Na każdą urodziny, no jasne, że proszę o nową roślinę. Tort jest fajny, ale nie rośnie. Totalnie nie wierzę w te brednie o pełni księżyca. Jakaś energia? Absurd. To nie jest czas na ezoterykę, to jest czas, gdy moje rośliny szczególnie mnie potrzebują. Tak, to prawda, w mojej kolekcji nie ma wielu kaktusów, ale to dlatego, że kontakt fizyczny z roślinami jest dla mnie bardzo ważny.
Do tego dochodzi przygotowanie odpowiednich warunków dla roślinnych pociech, bo przecież to nie może być tak, że człowiek ma lepiej niż pęd czy łodyga. Dlatego potrzeba odpowiedniej ziemi, do tego nawozu i oczywiście określonego miejsca w mieszkaniu, choćby kosztem przemeblowania połowy chaty. Co prawda naszym babciom połowa z tych roślin i tak rosła ładniejsza, mocniejsza i większa i to w zwykłej ziemi w przydomowym ogródku, ale tym lepiej nie triggerować rośliniarza, szczególnie jak zarwał noc nad obliczeniem idealnej mieszanki ziemi, perlitu i włókna kokosowego dla swojej ardizji karbowanej. Jak zapytasz o legendy z wsadzaniem zapałek do ziemi, co niby ma dać roślinie dodatkowe zasoby siarki, to musisz się liczyć z tym, że dostaniesz z liścia. Ależ ta metafora tutaj weszła, prawda?
Nie ma jakiejś magicznej proporcji pomiędzy perlitem, włóknem kokosowym a, a ziemią. Tutaj chodzi o to, że albo to czujesz i jesteś rośliniarzem, albo twoje rośliny mają przypał. Te mity o regularnym podlewaniu? Absurd. W zeszłym roku co najmniej dwa razy podlałem roślinę o piętnaście minut za późno i patrzcie, nic się nie stało. Ja, łagodny i wrażliwy, jak kocham rozlew krwi. Godzinami mogę patrzeć, jak mój dobroczynek kalifornijski pożera przedziorka. Ten filodendron, ta zieleń, te łodygi, te, te liście, wiesz, gdyby to było, gdyby to było fizycznie możliwe, to chyba... Ach, tak nie zrozumiesz. Prawdziwego rośliniarza poznasz nie po roślinach, po palcu. Jego palec potrafi bezbłędnie poznać, czy monsterę trzeba podlać dziś, czy dopiero jutro.
O, albo wycieranie, czy jak sami mówią, nacieranie liści. To kolejny urokliwy objaw pewnego przekroczenia norm obyczajowości w towarzystwie osób nieprzesiąkniętych roślinną pasją. No wierzcie mi na słowo, że ciężko jest się skupić na rozmowie, jak ktoś obok was miętoli liścia. Jeżeli nie masują, to siedzą na O L X-ach i innych serwisach, szukając okazji i polując na oferty, które pozwolą im zasilić korzeniową rodzinę. Rozmiar nie ma wtedy znaczenia. Kwiatek może być wielkości konia, który nie zmieści się do bagażnika, ale to nieważne, liczy się fakt zdobycia rośliny po dobrej cenie. Najwyżej ścianę działową się usunie na chacie, to od razu się więcej miejsca zrobi, albo będzie stała koło klozetu, bo czemu by nie.
Jak tak go obserwuję, jak on biega wokół tych doniczek i wsadza paluchy w ziemię, a potem robi godzinne maratony z konewką, żeby nawodnić to wszystko, to aż zazdroszczę takiego poświęcenia i serca włożonego w to całe domowe arboretum czy inne wiwarium, w którym co drugi rośliniarz chciałby pewnie być pochowanym. Bo nie wątpię, że skrytym, groteskowym marzeniem połowy z nich jest pośmiertna chęć zostania nawozem dla własnych roślin. Póki co jednak życie niektórych ludzi kręci się wokół doniczek, nawozu, ziemi i nowych liści. Łodygowe dzieci potrzebują przecież opieki. A skoro był roślinny cytat na początku, to wypadałoby też dać jeden na koniec. Tym razem pana Francesa Burnetta, który mawiał: jeśli umiecie patrzeć, zobaczycie, że cały świat jest ogrodem. I może faktycznie coś w tym jest.
Grzegorz, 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 jeszcze, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ta monstera nazywa się Deliciosa, wiesz dlaczego? Od angielskiego delicious, bo ma fantastyczne owoce. Nie pomyślelibyśmy o tym, bo oczywiście u nas w domach nie ma szans, aby nawet zakwitła, ale w naturze ma wielkie, pyszne owoce, które smakują trochę jak ananas. Grzegorz, Grzegorz, a wiesz dlaczego ma takie dziury tutaj ta monstera? To w ogóle jest bardzo ciekawe. Wyobraź sobie, że jesteś liściem. Jesteś liściem w dżungli i wieje na ciebie taki huragan, jak to w dżungli. Jest ogromna ilość deszczu, która na ciebie spada. No i gdybyś nie miał tych dziur, no po prostu pod naporem tego wiatru, rozumiesz, prawda? I pod naporem tego deszczu byś się, byś się połamał, a dzięki tym dziurom cała ta woda, cały ten wiatr przenika i ten wiatr faluje, no i oczywiście nie łamie się wtedy. No a poza tym jeszcze jest jeden bardzo ważny powód, chociaż to trochę bardziej już jest taka teoria niesprawdzona, ale jeśli jesteś liściem pod spodem tego liścia, no nie trudno sobie to wyobrazić, prawda, że jesteś liściem pod spodem tego liścia, no i wtedy ani ta woda, ani to słońce, które jest bardzo ważne, nie docierałoby do ciebie, do tego liścia, który jest pod spodem, więc aby dać więcej energii swojemu młodszemu, mniejszemu koledze, no to wszystkie liście mają, mają dziury. Ciekawe, co?